Dilerzy narkotyków. Jaka była najbardziej szalona rzecz, jaką zrobiłeś, żeby uniknąć złapania? Serce waliło mi tak mocno, że myślałem, że pękną mi żebra. Wracałem z dostawy z pięcioma funtami w bagażniku, kiedy zobaczyłem za sobą migające światła. Nie przekraczałem nawet prędkości. Byłem bardzo ostrożny, jechałem dokładnie z prędkością dopuszczalną, używałem kierunkowskazów, zatrzymywałem się całkowicie na każdym znaku stopu. Ale oni i tak tam byli. Te czerwone i niebieskie światła migające w moim lusterku. To nie była moja zwykła trasa. Zwykle jechałem bocznymi drogami, ale były roboty drogowe i musiałem objechać tę małą miejscowość, przez którą nigdy wcześniej nie przejeżdżałem. Zatrzymałem się, starając się powstrzymać drżenie rąk. Czułem, jak pot zbiera mi się na czole, gdy patrzyłem. Funkcjonariusz w moim lusterku bocznym siedział w swoim samochodzie przez wieki, prawdopodobnie sprawdzając moje tablice rejestracyjne. Każda sekunda ciągnęła się jak godzina. Spojrzałem na torbę podróżną na siedzeniu pasażera. W środku były tylko moje rzeczy na siłownię, ale w bagażniku miałem pięć funtów. Najwięcej, ile kiedykolwiek przewoziłem. Wystarczająco dużo, żeby wsadzić mnie na lata. To miała być moja ostatnia dostawa. Oszczędzałem na szkołę kulinarną, moje prawdziwe marzenie. Powiedziałem sobie, że jeszcze jedna duża dostawa i koniec. Czyste konto, nowe życie. Teraz wszystko miało się zawalić z powodu przypadkowej kontroli drogowej w mieście, o którym nigdy wcześniej nie słyszałem. Dzisiaj policjant w końcu wysiadł i podszedł bardzo powoli. Prawo jazdy i dowód rejestracyjny. Wie pan, dlaczego pana zatrzymałem? Jego głos był spokojny, niemal przyjazny, co w jakiś sposób pogarszało sprawę. Podając mu dokumenty, lekko się trząsłem.